Mamy godzinę, którą? Szósta dwadzieścia siedem. I o, proszę, zobaczcie, kto tu siedzi. Szramek na deszczu. O. I mokry. Kurczę, mokry siedzi. Kicia, chodź. Chodź tutaj. Kiciulku.
Ale wyziutko, kurde, tak ściąga.
No. To mogę jeszcze przybliżyć.
Na głowę sobie pan go
O.
Fajny.
Widzi pan, jaką szramę, taki jakby biały.
Taki zdrowy, nie? No, bysior taki było.
O! I wchodzi normalnie tutaj na tą chałupkę. Nie? Ale wczoraj tutaj się do jedzenia dostawiał, to go Basiorek pogonił, bo Basior...
A słuchaj pan, a y, zakupujesz pan tam?
U, to się nagrywa wszystko.
Nie.
Nie, na razie nie.
Nie, bo zimno jest, nie?
No, zimno.
No. Dobra, panie Wiesławie, to otwarcie.
No.
Na razie dzięki.
A, Romeo tutaj, proszę. Schował się. Pan Zygmunt, opiekun, nasz najlepszy opiekun, bardzo pomaga mi. Coś potrzebuje kupić, to mi kupi na mieście, przyniesie. Mleko, nie mleko. Złoty człowiek. Człowiek się czuje jak w rodzinie. Romeo, a ty tutaj? Nie? Chowasz się. Romeo był do godziny czwartej ze mną w pokoju. Spał. O, kiciulek. A Szramek siedzi. Siedzi bidula i moknie. Kiciulek, chodź tutaj. Chodź, zmokniesz cały. Kicia, chodź. Chodź, kiciulek. Proszę. Siedzi i moknie.
Uch, ale popadało, pokropiło. A ile stopni? Chyba gdzieś koło dwunastu stopni tak się trzyma. No mowa. Wczoraj był cały dzień dwanaście stopni, teraz jedenaście i trzy. Proszę. Nie Romeo, kiciulko? Niuniek. Ki mój bohater. I tak, kochani. Pada. Albineczka, kiciulka. Albineczka. Gacuś. Czekacie, tak? Zaraz wam dam. Zaraz wam kicie dam. Już daję. No, Szramek przyszedł. Proszę, głodny. Rzuciłem mu jedzenie. Zmógł. Siedział na tej półce. No, biedne te kotki. Nie boi się. A deszcz siąpi. O, jaki głodny. Jak łapczywie wszystko je. A ja tutaj w bocianówce korpus wziąłem, rozdrobniłem, bo na deszczu to nie ma co, bo by to zmokło, by kotki nie jadły. Feliksa też rozdrobniłem saszetki tutaj. Romeo już się najadł, już się położył tutaj. No ciemno, to nie widać za bardzo. No, a Szramek je. Kiciula, jedz kicia. Jeszcze mu rzucę. Tutaj jest.
Masz, kić, kić. Uciekł, się trochę przestraszył, ale wrócił, by wiedział, że to jedzenie. Siedział na półce, <clears throat> zmógł bidula. On się przywiązał do tej bocianówki. Już tu siedzi. I wieczorem, i z rana jest. Jak byłby domowy, to by gdzieś do domu uciekł. W taki deszcz. Nasza Albineczka tutaj siedzi. Kicia. Albinka, Kicia. Siedzą koty. O, tutaj następny siedzi. O. Położyłem tutaj takie kartonowe taras. No i kotki lubią na nim siedzieć bardziej niż na wykładzinie tej na chodniczku. Jedz, Kicia. Jedz, póki jest jeszcze. No, zje, to będzie najedzony.
A, proszę. Albinka dołączyła do niego. No, one się znają. Albinka chodziła do niego na amory, a on do Albinki. A tam siedzi który z naszych? Nie atakują. On też nie atakuje. Czyli już się zapoznały. Powoli się integrują. No, akumulatorek już mi pokazuje, że jest słaby. Może mi w każdej chwili padnąć. Ale będziemy filmować, dokąd się da. Ładny kocurek. Taki spokojny. No i gdzie on pójdzie? Albinka skoczyła na okno. No jeszcze mu rzucić, widać, że jeszcze głodny. Chodź, kić, kić, chodź, kicia. Nie bój się. Przyjdzie. No to ma. Ma spust. Wygłodniał. Tyle mu rzuciłem i wszystko zjadł. No, jeszcze coś tutaj zobaczę. Co tu może jeszcze rzucić?
Chodź, kicia, chodź, kicia. Chodź, kiciulek. O, basiorek wyszedł. No to już nie przyjdzie, jak basiorek tu przyszedł. No, wypłoszył się trochę. I poleciał. No, Baribal też zszedł. Nie, to, to mamuśka. Mamuśka. No, kto tu mnie szuka? Kto tu mnie szuka? No, w Bocianówce jestem. No, tamten jest lepszy. A. Nie no, ale elegancki ten. <coughs> Tak, tak, no znam go, bo patrzyłem, też mi się podoba. Tylko N F C nie ma. Nie. osiem T ma N F C? Nie ma chyba. No to brać. No mi się wydawało, że nie ma. Tak. Miciurin dzwonił. Właśnie smartfon kupuje. Xiaomi. Chciał kupić Xiaomi osiem, ale doszedł do wniosku, że ma słabe parametry, że woli do, spłacić dwie, trzy stówy i wziąć Xiaomi osiem T. I co, Albineczko, Kiciulko, deszczyk pada, nie? A gdzie twój adorator poszedł? Kicia? Co, najadł się i poszedł? No nie widać go nigdzie. Nie ma. Gdzieś poszedł. Zobaczymy jeszcze tutaj. Czy tutaj go gdzieś nie ma?
No nie ma. Może poszedł się gdzieś załatwić. Bo to zwykle tak mają. Kotki jak się najedzą, to idą się wypróżnić. No tutaj który to siedzi? A, zobaczcie, to jeden, dwa. Siedzi tutaj Mileńka, Mila Kiciulka i Gacuś. Gacuś się ostatnio zakolegował z Milą. Mają podobne charaktery. Są takie teraz, Gacuś w ogóle spokojniejszy. Mila też jest taka spokojna. A Albinka to dla Gacusia jest za szybka. Ona to biega, tam lata. O, Basiorek przyszedł się załatwić. Proszę. O, mamuśka usiadła. Kiciulka. Najadłam się też? Też się najadłam, kicia? No, proszę. Kotki najedzone, szczęśliwe, idą w swoje rejony. Szramek gdzieś poszedł, też się najadł. A temperatura się trzyma, jedenaście i dwa. Nie? Jedno oka, ślebelko. Ciotka Płaczka się najadła i się tutaj schowała. O, tam ciemno, nie widać, ale jest tam. Teraz wezmę lampkę, przyświecę, to zobaczycie. O, widzicie? Tak, najadłam się, nie? Śpię. Proszę. Cieplutko, sianko, suchutko. A Romeo? A Romeo tutaj, na łóżku moim. O. Nie kiciulek? Proszę.
Kotki. Mamy pięć po siódmej. Tutaj mamy ile stopni? dwanaście cztery. No, jeden stopień cieplej niż na dworze. I co, Gacusiu, przyszedłeś? Tak? Niuniek? Chodź, Kicia, chodź. Chodź, Kiciulek. Tak, brzydka pogoda. Cóż zrobić?